Witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym rozkładzie. Dzisiaj zajrzymy w myśli mężczyzny, który, mimo że może milczy, wciąż coś w sobie nosi. Zobaczymy, co dzieje się w jego głowie, w sercu i w emocjach, które próbuje ukryć. Będzie to rozkład pełen szczerości, ale też takiego wewnętrznego zrozumienia, bo czasem to, co wydaje się chłodem, jest po prostu strachem przed bliskością. Jeśli lubisz tego typu czytania, koniecznie zostaw łapkę w górę. To bardzo pomaga mi rozwijać kanał. Możesz też zasubskrybować i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych rozkładów, bo naprawdę sporo dzieje się ostatnio w energii miłosnej. A jeśli chcesz wspierać moją twórczość i pomóc w tworzeniu kolejnych filmów, możesz dołączyć do wsparcia kanału. Wszystkie szczegóły znajdziesz pod filmem w opisie. To co, gotowa? W takim razie zobaczmy, co karty mają dziś do powiedzenia. No dobrze, kochana. Zobaczmy, co tak naprawdę dzieje się teraz w jego głowie. Już od pierwszych chwil widać, że on coraz bardziej się odsuwa. W jego energii czuć napięcie, takie jakby walczył sam ze sobą, ale też z całym światem. I właśnie tutaj pojawia się piątka buław, karta konfliktu, starcia, sprzecznych emocji. To pokazuje, że w środku niego trwa pewien chaos. On się miota między tym, co powinien, a tym, co czuje. To może być człowiek, który chce zachować twarz, nie przyznać się do błędu, więc walczy. Choć tak naprawdę nie z tobą, tylko z własnymi emocjami. Zewnętrznie może wydawać się opanowany, ale w środku gotuje się od sprzeczności. Z jednej strony chciałby spokoju, z drugiej nie potrafi odpuścić. To trochę jakby sam sobie zaprzeczał. Ty pewnie czujesz, że coś się w nim zmieniło. Mniej wiadomości, mniej czułości, więcej chłodu. I tu właśnie wychodzi na jaw odwrócony as pucharów. To symbol wygaszenia emocji, zatrzymania przepływu uczuć. Jakby w jego sercu zrobiło się sucho, jak po długim lecie bez deszczu. To nie znaczy, że nic już nie czuje, bardziej, że boi się tych emocji. Bo kiedy się boi, włącza chłód. I to właśnie teraz robi. Patrząc głębiej, widać, że w tym chłodzie jest dużo bólu. On nie odcina się dlatego, że mu obojętne, raczej dlatego, że coś w nim pękło i nie umie sobie z tym poradzić. I tu mamy odwrócone trzy miecze. Kartę, która mówi o procesie gojenia, o próbie zagłuszenia cierpienia. On może próbować udawać, że już go to nie boli, że wszystko w porządku, ale pod tą maską coś jeszcze pulsuje. Widzisz? To taki typ, który nie powie wprost, że cierpi, tylko raczej wycofa się, schowa za murem racjonalnych wymówek.
I wreszcie pojawia się odwrócony rycerz buław, który mówi o utracie kierunku, o zatrzymaniu. On nie wie, dokąd zmierza. Kiedyś był pewny siebie, może nawet trochę zbyt pewny. Teraz to się rozmyło. Zatrzymał się w pół drogi, zamiast działać, zaczyna analizować, zamiast mówić, milczy. Ta karta bardzo często pokazuje moment, w którym ktoś po prostu nie ma odwagi ruszyć dalej, więc woli stać w miejscu. Jeśli masz wrażenie, że on jakby zniknął emocjonalnie czy fizycznie, to właśnie to widzimy tutaj. On ucieka w ciszę, w chłód, w pozorny spokój, ale pod tą ciszą wciąż buzuje niepewność i chaos. To człowiek, który myśli, że odcinając się rozwiąże problem, a w rzeczywistości tylko go pogłębia. Dlatego, kochana, ta pierwsza część rozkładu mówi jasno. To nie twoja wina, że on się odsuwa. On sam nie wie, jak poradzić sobie ze swoimi emocjami. Ucieka, bo boi się zderzenia z własnym sercem. Ale jak wiesz, od siebie samego jeszcze nikt nie uciekł. No dobrze, kochana. Teraz zobaczmy, co tak naprawdę kieruje nim w głębi. Bo wiesz, czasem człowiek podejmuje decyzje, które z pozoru wyglądają na silne, a tak naprawdę są po prostu próbą ucieczki. I tutaj od razu pojawia się szóstka buław, karta, która mówi o potrzebie uznania, o pragnieniu bycia podziwianym, o tym, żeby ktoś go zauważył i docenił. To niekoniecznie pycha, ale bardziej taka głęboka potrzeba potwierdzenia swojej wartości. On chce czuć się zwycięzcą, chce mieć wrażenie, że wychodzi z tej sytuacji na górze. I właśnie dlatego odchodzi, nie po to, by coś zakończyć, tylko by w jakiś sposób wygrać. Zauważ, że to typ mężczyzny, który nie lubi przegrywać. Jeśli w relacji pojawiło się napięcie, on woli się wycofać, niż przyznać do błędu. Siódemka mieczy pokazuje to bardzo wyraźnie. To karta unikania, omijania problemów, takiego emocjonalnego pany po cichu uciekam. On może mówić, że potrzebuje czasu, że musi coś przemyśleć, że ma teraz dużo na głowie, ale tak naprawdę to tylko wymówki. Prawdziwy powód jest prosty. On nie chce mierzyć się z emocjami. To człowiek, który myli spokój z brakiem odpowiedzialności. I tutaj, w środku tego wszystkiego, wychodzi mag, bardzo silna karta, pokazująca potrzebę kontroli i wpływu. W głębi duszy on chce mieć poczucie, że to on panuje nad sytuacją. Nawet jeśli odchodzi, to chce wierzyć, że to była jego decyzja, że to on steruje. Mag często pokazuje też potrzebę manipulowania obrazem siebie. On chce, żebyś myślała, że dobrze sobie radzi, że jest spokojny, silny, niezależny.
Ale wiesz, to tylko fasada. W środku to mały chłopiec, który boi się, że jeśli dopuści uczucia, to znów ktoś go zrani. Z kolei siła, która pojawia się dalej, mówi o tym, że wszystko, co robi, jest w gruncie rzeczy reakcją na wewnętrzny lęk. On nie ma w sobie tej prawdziwej siły spokoju, tylko siłę kontrolowania. Siłę, która polega na zaciskaniu pięści i udawaniu, że nic nie czuje. Ale paradoksalnie to właśnie ty jesteś tą, która ma w sobie więcej odwagi, bo ty potrafisz spojrzeć w emocje, zrozumieć, nazwać i przeżyć. Kiedy patrzę na ten układ, widać bardzo wyraźnie, że jego odejście to nie manifestacja mocy, tylko próba ucieczki przed dyskomfortem. On chce, żeby było łatwo, żeby nikt niczego od niego nie wymagał. To taki etap, w którym mężczyzna mówi sobie: chcę spokoju, ale nie rozumie, że spokój bez szczerości to tylko cisza po kłótni, nieprawdziwe ukojenie. Ty możesz czuć żal, możesz czuć niedosyt, bo zostawił sprawy bez słowa, ale uwierz, to nie koniec tej historii. Taki człowiek nie potrafi zamknąć drzwi na dobre, bo nie zakończył emocji w sobie. Odszedł fizycznie, ale energetycznie nadal tam jest. Obserwuje, sprawdza, wraca myślami. W pewnym sensie nadal z tobą rozmawia, tylko w ciszy, w swojej głowie. Więc jeśli czujesz, że to jeszcze nie koniec, masz rację. On zniknął, bo potrzebuje czasu, by przekonać samego siebie, że potrafi bez ciebie. A w głębi duszy już wie, że to tylko pozory. No dobrze, kochana. Teraz zaczyna się ciekawa część. Bo wiesz, po tym etapie wycofania i udawania, że nic nie czuje, on zaczyna działać, ale po swojemu. Pojawia się tu energia, która pokazuje, że nie potrafi całkowicie odpuścić. I właśnie dlatego na początku widzimy odwróconą dwójkę denarów, kartę braku równowagi, emocjonalnego rozchwiania, takiego nieustannego żonglowania między dwiema decyzjami. On chce kontrolować sytuację, ale sam gubi się w tym, co czuje. Raz robi krok w twoją stronę, a za chwilę się wycofuje. To typowy znak człowieka, który nie umie pogodzić serca z rozumem. Z jednej strony chciałby zachować spokój i mieć wszystko nie pod kontrolą, z drugiej wciąż coś go do ciebie ciągnie. To taki moment, w którym on sam sobie przeczy.
Udaje, że mu nie zależy, a tak naprawdę nie potrafi całkiem zniknąć. I tu właśnie pojawia się odwrócone trzy puchary, brak szczerości, fałszywe uśmiechy, powierzchowne relacje. Może próbować pokazać na zewnątrz, że świetnie się bawi, że ma wokół siebie ludzi, że żyje pełnią życia. Ale to tylko teatr. On udaje, że wszystko jest dobrze, by nikt nie zauważył, jak bardzo w środku jest pogubiony. I w tym wszystkim pojawia się odwrócony król mieczy, jedna z najmocniejszych kart, gdy mówimy o manipulacji. To energia człowieka, który za pomocą słów i zachowania próbuje kształtować rzeczywistość tak, by zawsze wypaść lepiej. On potrafi powiedzieć coś tak, że sama zaczynasz się zastanawiać, czy to ty nie przesadzasz. To mężczyzna, który gra na emocjach, ale nie po to, żeby cię skrzywdzić, tylko po to, żeby nie stracić kontroli. Bo kiedy czuje, że grunt usuwa mu się spod nóg, natychmiast szuka sposobu, by znów mieć przewagę. Może zdarzyć się, że znów się odezwie. Ale nie dlatego, że zatęsknił z potrzeby serca. Raczej dlatego, że chce sprawdzić, czy wciąż ma wpływ. Czy odbierzesz telefon, czy odpiszesz, czy zareagujesz. To test, a nie wyznanie uczuć. I tu pojawia się odwrócona czwórka pucharów, która mówi o znudzeniu, o tym, że on nie potrafi docenić tego, co miał. Teraz szuka emocji, które pozwolą mu poczuć się ważnym. Ale to nie jest prawdziwe otwarcie, raczej próba upewnienia się, że nadal może pociągać za sznurki. Wiesz, to jest ten moment, w którym kobieta często zadaje sobie pytanie, czemu on wraca, skoro sam odszedł? I właśnie tu jest odpowiedź. On wraca, bo nie potrafi żyć bez kontroli. Chce mieć cię w zasięgu, nawet jeśli nie planuje niczego poważnego. To taka emocjonalna gra, w której on czuje się silny tylko wtedy, gdy wie, że ty jeszcze o nim myślisz. Dlatego, kochana, jeśli teraz coś w tobie drgnęło, jeśli czujesz, że może się odezwać, pamiętaj, to nie znak od losu, to test od wszechświata. On sprawdza, czy dalej dasz mu moc nad sobą, ale ty już wiesz, co się dzieje. I to ty masz teraz przewagę. A przy okazji daj znać w komentarzu, czy czujesz, że ten rozkład opisuje twoją sytuację. Czasem te historie potrafią być zaskakująco trafne, a twoje doświadczenie może pomóc innym kobietom, które też przez to przechodzą. No i zobacz, kochana, Po tym wszystkim, co już widziałyśmy, po tej jego grze, po udawaniu, że ma wszystko pod kontrolą, przychodzi moment, w którym karta odwraca się w zupełnie inną stronę. Bo nagle w tym jego chłodzie i milczeniu zaczyna pojawiać się pustka. I tutaj wychodzi umiarkowanie, karta ciszy, refleksji i poszukiwania wewnętrznej równowagi. Ona mówi o kimś, kto powoli zaczyna rozumieć, że życie bez emocji, bez drugiej osoby, bez ciepła jest jak herbata bez smaku. On niby uspokaja się, ale to nie jest spokój, który daje ukojenie. To spokój, który boli. W tej karcie widać, że jego dusza próbuje się zrównoważyć. Może wracać myślami do ciebie, ale nie po to, żeby się odezwać, tylko żeby w środku siebie zrozumieć, co właściwie zrobił. To taki moment, kiedy człowiek siada w ciszy i zaczyna słyszeć echo własnych decyzji. I im dłużej słucha, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że ta cisza jest zbyt głęboka. A zaraz po niej pojawia się rycerz denarów, symbol powolnego działania, rozważania każdego kroku. To ktoś, kto idzie wolno, ale stabilnie. I tak właśnie on teraz funkcjonuje. Już nie działa z emocji, już nie biega z jednego skrajnego pomysłu w drugi. Teraz zatrzymał się. Tylko że to zatrzymanie ma też drugą stronę. Ono pokazuje, że boi się ruszyć dalej, bo każdy ruch mógłby coś zmienić. A on przecież tak bardzo chce zachować pozory kontroli, więc stoi w miejscu, trzymając w dłoni wspomnienia, które nie pozwalają mu iść naprzód. Następna karta, odwrócone osiem denarów, to już typowy obraz człowieka, który przestaje się starać. Kiedyś próbował, może walczył o związek, może chciał coś udowodnić, a teraz po prostu odpuszcza. Ale nie dlatego, że mu przeszło, tylko dlatego, że nie widzi sensu. To jest ten stan, kiedy człowiek mówi sobie, po co próbować, skoro to i tak się nie uda. W głębi to ogromna bezsilność, tylko przykryta maską obojętności. I wreszcie odwrócone koło fortuny, symbol zatrzymanego czasu. Jakby los dał mu szansę na zmianę, ale on z niej nie skorzystał. I teraz utknął w miejscu, które sam sobie stworzył. Czuje, że coś poszło nie tak, ale nie wie, jak to naprawić. Może nawet mówi sobie, że tak miało być, że to przeznaczenie. Ale wiesz co? To tylko wymówka.
Bo w środku dobrze wie, że gdyby miał odwagę, to mógłby spróbować jeszcze raz. W tej części rozkładu widać, że jego siła zaczyna pękać. Cała ta pewność siebie, cała ta kontrola, wszystko powoli się rozsypuje, a pod spodem zostaje tylko strach. Strach przed ciszą, przed pustką, przed samotnym wieczorem, w którym nie ma już komu napisać, że był ciężki dzień. To moment, w którym on zaczyna rozumieć, że odszedł nie od ciebie, tylko od samego siebie. I ty, kochana, możesz to czuć. Możesz mieć takie momenty, że wciąż odbierasz jego energię, że śni ci się, że nagle o nim myślisz bez powodu. To właśnie ten moment, kiedy on się zatrzymuje i zaczyna czuć brak. Ale pamiętaj, to jego lekcja, nie twoja. Ty już odrobiłaś swoją. Nauczyłaś się, że miłość to nie walka o uwagę, tylko wzajemność. Więc pytanie, które zostaje na koniec tej części, brzmi: czy on naprawdę jest gotowy na tę samotność, której się tak bardzo bał? Bo może dopiero teraz zaczyna rozumieć, jak trudno żyje się w świecie, w którym wygoda wygrała z bliskością. Kiedy myślisz, że już nic go nie zaskoczy, że wreszcie nauczył się czegoś z tego dystansu, on zaczyna śnić. I nie o tobie w sposób prawdziwy, tylko o wyidealizowanym obrazie życia, w którym wszystko jest łatwe, spokojne i przewidywalne. Widzisz, tutaj pojawia się wisielec, karta zawieszenia, patrzenia na świat z innej perspektywy, ale też stagnacji. On zawisł między tym, co było, a tym, co chciałby mieć. Z jednej strony wspomina, z drugiej tworzy w głowie obraz nowego życia, w którym nikt nie wymaga, nikt nie zadaje trudnych pytań. To taki sen o spokoju bez emocji, ale jak dobrze wiesz, to tylko iluzja. Wisielec często pokazuje moment, kiedy człowiek zamiast działać, woli patrzeć. On zatrzymał się w tym marzeniu, jakby czekał, aż los sam przyniesie mu to, czego pragnie. Ale życie nie działa w ten sposób, a on wciąż nie rozumie, że żeby coś miało sens, trzeba w to zainwestować. Czas, energię, emocje. Dalej widzimy odwrócone dziewięć denarów, które mówi o braku samowystarczalności. On niby chce być niezależny, ale w głębi duszy wciąż potrzebuje kogoś, kto o niego zadba. Marzy o spokoju, który ktoś mu zapewni. Nie umie być sam, choć na zewnątrz mówi, że właśnie tego potrzebuje. To pokazuje, że jego wizja idealnego życia opiera się na tym, że ktoś inny wykona za niego całą emocjonalną pracę. On tylko chce mieć dobrze. I to właśnie ta energia. Komfort bez zaangażowania, miłość bez wysiłku, relacja bez odpowiedzialności.
Następna karta, odwrócone sześć pucharów, otwiera w nim wspomnienia, ale takie wybiórcze, nieprawdziwe. On idealizuje przeszłość. Może myśleć o tobie, ale raczej w taki sposób: było fajnie, ale teraz musi być lepiej. Nie pamięta trudnych momentów, nie pamięta twoich łez, tylko to, co pasuje do jego obrazu siebie. To taka emocjonalna amnezja. On chce pamiętać tylko to, co mu wygodne. I w tej fantazji ty nadal jesteś kimś, kto czeka, kto zrozumie, kto nie ma pretensji, ale przecież ty już wiesz, że to nieprawda. A na końcu pojawia się sześć mieczy. Karta odejścia, ale spokojnego, bez dramatów. To symbol jego wewnętrznego przekonania, że czas ruszyć dalej. Tylko że to odejście nie jest ostateczne. On nie zamyka drzwi. On po prostu odpływa w stronę, która wydaje mu się bezpieczniejsza. Nie rozwiązuje problemów, tylko chowa je pod dywan. To jego sposób na życie. Nie przeżywać, tylko przetrwać. W tej sekcji bardzo mocno widać jego wewnętrzne złudzenie. On tworzy sobie świat, w którym nikt nie zadaje pytań, nikt nie konfrontuje go z emocjami. I w tym świecie to on jest spokojny, niezależny, wolny, ale też kompletnie sam. Bo prawdziwa bliskość nie rodzi się z wygody, tylko z odwagi bycia szczerym. Ty, kochana, zaczynasz to widzieć coraz wyraźniej. Już nie z żalem, nie z tęsknotą, tylko z takim łagodnym zrozumieniem. Bo wiesz, że nie jesteś od tego, żeby go zbawiać. On sam musi odnaleźć swoją drogę. Ty możesz tylko obserwować z boku, z poczuciem spokoju, że zrobiłaś wszystko, co mogłaś. I może właśnie dlatego ta część rozkładu kończy się ciszą. Taką spokojną, dojrzałą ciszą. Bo ty już wiesz, że jego idealny świat istnieje tylko w jego głowie. A prawdziwe życie toczy się dalej, bez niego w centrum twoich myśli. No i teraz, kochana, nadchodzi moment, w którym jego wewnętrzny świat zaczyna się chwiać. Po tym wszystkim, co sobie wymyślił, po tym spokojnym, idealnym świecie, w którym miał czuć się wolny, przychodzi refleksja. I pierwsza karta, jaka tu wychodzi, to odwrócona dwójka mieczy. To bardzo wymowny symbol. Oznacza człowieka, który zbyt długo udawał, że nic nie czuje, aż w końcu emocje przebiły się przez mur. On traci kontrolę nad swoimi myślami. To tak, jakby głos rozsądku i głos serca zaczęły się w nim kłócić, a on sam nie potrafił już zdecydować, który z nich ma rację. W tej karcie jest chaos.
To moment, w którym człowiek próbuje utrzymać spokój, ale w środku czuje się, jakby stał w oku emocjonalnego huraganu. On zaczyna kwestionować własne decyzje. Zastanawia się, czy dobrze zrobił, czy nie przekroczył granicy, zza której trudno będzie wrócić. Czuje, że coś jest nie tak, choć jeszcze nie potrafi tego nazwać. I zaraz po tym pojawia się wisielec, znowu, ale tym razem w zupełnie innym kontekście. Teraz to już nie stagnacja, jak wcześniej, tylko moment przebudzenia. On zaczyna patrzeć z innej perspektywy. Może w końcu dociera do niego, że to, co uznawał za siłę, było tylko ucieczką, że ten chłód, który miał go chronić, w rzeczywistości go unieszczęśliwia. Wisielec w tej pozycji to symbol człowieka, który zaczyna rozumieć, że jedyną drogą do wolności jest szczerość wobec siebie. Tyle, że na razie tylko rozumie. Jeszcze nie działa. I tutaj pojawiają się odwróceni kochankowie. Bardzo mocna karta, kiedy mówimy o emocjach. To nie jest brak uczuć, to konflikt uczuć. On wciąż cię czuje, wciąż coś w nim rezonuje, ale rozum mówi: nie, nie wracaj. To rozdwojenie, które boli. Widać, że jest rozdarty między tęsknotą a dumą. Między sercem, które tęskni, a ego, które wciąż szepcze: musisz być twardy. To właśnie w tym miejscu zaczyna się jego prawdziwy kryzys. A potem przychodzi odwrócona dziesiątka mieczy. I choć brzmi dramatycznie, to paradoksalnie jest to moment nadziei. Bo ta karta mówi o człowieku, który był już na dnie i powoli zaczyna się z tego dna podnosić. On ma świadomość, że zranił, że zniszczył coś cennego, ale nie potrafi jeszcze wprost się do tego przyznać. Zamiast słów skruchy, cisza. Zamiast gestu pojednania, analizowanie, czy dałoby się to wszystko jakoś odkręcić bez utraty twarzy. I wiesz co, kochana? W tej części rozkładu bardzo mocno widać jego ludzką słabość, bo on naprawdę ma wątpliwości. Nie dlatego, że nagle doznał olśnienia, ale dlatego, że pustka, którą sam stworzył, zaczyna go przytłaczać. Człowiek, który chciał mieć kontrolę, teraz czuje się jak marionetka we własnych emocjach, a jego chłód? To już nie siła. To tarcza, za którą chowa się ktoś, kto nie ma odwagi przyznać: boję się, że cię straciłem. Dla ciebie to ważny moment, bo teraz widać prawdę. To nie ty byłaś zbyt emocjonalna. To on był zbyt zamknięty. To nie ty chciałaś za dużo. To on dawał za mało. I choć może nigdy tego głośno nie powie, w środku już to wie. Tak więc teraz, gdy jego świat powoli zaczyna się kruszyć, ty możesz spokojnie patrzeć z dystansu.
Bo w tej części jego historia nie wymaga już twojej reakcji, wymaga twojej ciszy. To ona powie mu najwięcej. I dochodzimy, kochana, do tej ostatniej, najspokojniejszej, a zarazem najbardziej znaczącej części rozkładu. Bo teraz widać już wszystko jak na dłoni. Po tych wszystkich wewnętrznych burzach, po jego próbach ucieczki i kontroli, przychodzi moment, w którym zaczyna dostrzegać, kim naprawdę dla niego jesteś. I właśnie tutaj pojawia się mag, karta inicjatywy, ale też świadomości, że to ty byłaś tą siłą, wokół której kręcił się jego świat. W jego oczach jesteś kimś, kto ma w sobie moc, kto potrafi działać z serca, ale też zachować klasę. Mag pokazuje, że on czuje twój wpływ nawet wtedy, kiedy udaje, że go nie ma. Ty po prostu działasz na niego energetycznie. Ale zaraz za tym pojawia się siła, czyli energia ciepła i łagodności, które potrafią kruszyć nawet najbardziej twarde mury. To ty jesteś tą siłą, nie on. Bo twoja siła nie polega na kontroli, tylko na spokoju, który płynie z dojrzałości. On to widzi, choć nigdy ci tego nie powie. W jego głowie przewija się myśl, ona jest kimś, do kogo zawsze mogę wrócić. Ale właśnie ta świadomość go przeraża. Bo jeśli zawsze możesz być, to znaczy, że on nie musi się zmieniać. A jednocześnie wie, że jeśli znikniesz naprawdę, jego świat się rozsypie. I wtedy wchodzi siódemka mieczy, karta, która mówi o ucieczce, o unikaniu prawdy. On próbuje jeszcze grać, udawać, że nic się nie dzieje. Może nawet wmawiać sobie, że to już przeszłość, że tak musiało być, ale to tylko pozory. W rzeczywistości on się boi. Boi się konfrontacji, bo wie, że przy tobie nie ma już masek. Bo ty znasz go zbyt dobrze. Znasz jego cienie, jego słabości, jego lęki i mimo tego wszystkiego nadal potrafiłaś być dobra. A to jest coś, czego on nie potrafi sobie wybaczyć. Na końcu tego rozkładu pojawia się paź pucharów. Młoda, delikatna energia emocji. To jak iskierka w jego sercu, która wciąż się tli. On wciąż coś czuje, wciąż w nim drży to wspomnienie czułości. Może jeszcze nie gotowy, żeby to wyrazić, może nie umie nazwać tego słowami, ale gdzieś w środku zaczyna dojrzewać myśl, że nie każda strata musi być końcem, że może warto w końcu przestać uciekać. Ale czy zrobi krok? Nie wiadomo. Ta karta mówi raczej o emocjonalnym poruszeniu niż o działaniu. On zaczyna rozumieć, że nie znajdzie spokoju w kontroli, tylko w szczerości. Ale wciąż się boi. Boi się, że jeśli się otworzy, znowu zostanie zraniony. Boi się, że już za późno.
Widzisz, kochana, na końcu tego rozkładu to nie on jest zwycięzcą. To ty wychodzisz z tej historii silniejsza, spokojniejsza, mądrzejsza. Bo zrozumiałaś, że jego emocjonalny chaos nie jest twoim zadaniem do rozwiązania. Ty już odrobiłaś swoją lekcję. Teraz to on musi zmierzyć się z własnym cieniem. Ty jesteś tą, która wyszła z tego rozkładu z sercem spokojnym, z podniesioną głową. Już wiesz, że nie musisz wracać tam, gdzie ktoś tylko udaje obecność. I właśnie dlatego końcowa nuta tego filmu nie jest o smutku, jest o wolności. Bo czasem największym dowodem miłości jest pozwolić komuś zostać samemu z jego lękiem.